Chociaż pogoda może temu przeczy, to mamy wiosnę i wielkimi krokami zbliża się Wielkanoc. Dlatego dzisiaj z kamerą pytamy tczewian, czym jest dla nich to święto. Dla Państwa jest Wielkanoc.
Dla mnie same słowo Wielkanoc to dla mnie jako katolika jest największe święto całego roku.
Czym dla Pani jest Wielkanoc?
Nie wiem, ja nie obchodzę.
Czym dla Pani jest Wielkanoc?
Czasem na spotkania z rodziną.
No, pamiątką zmartwychwstania Pana Jezusa.
Bardzo ważne są święta wielkanocne.
Ważniejsze niż Boże Narodzenie?
Oczywiście, że tak.
A dlaczego Wielkanoc jest ważniejsza niż Boże Narodzenie?
No samo to. <laughs> Wielkanoc.
Czym dla Pani są te święta?
Wielkim wydarzeniem.
Dla Pana jest Wielkanoc.
Świętem jakimś takim. Trochę,
Ważniejszym niż Boże Narodzenie?
Eee, nie, no traktowałbym to raczej porówno może. No, to, to trochę spędzić czas można z rodziną, trochę od pracy odpocząć. No nie wiem, jakoś tak, jakoś tak to utożsamiam.
No, chyba najważniejszym świętem w roku, myślę, bo to jest obietnica życia wiecznego i myślę, że z tego powodu jest najważniejszym dla mnie świętem.
Duchowo podchodzi Pani bardzo do
Raczej duchowo, tak.
No święta, święta, wiadomo, zakupy, rodzina, dom.
A co ważniejsze, co Pan bardziej ceni, lubi, Boże Narodzenie czy Wielkanoc?
Jedno i drugie święto ważne jest, wiadomo.
Zmartwychwstanie Pańskie.
Które ważniejsze święto, które Pani bardziej lubi, Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
No, Wielkanoc jest bardziej, ale wolę Boże Narodzenie.
Ojej, święto i tradycja i wiadomo, i, i nasza wiara. Ja przecież jestem bardzo, <laughs> bardzo wierząca. Jeśli chodzi o tą, o naszą Wielkanoc, no to przeżywamy okrutnie. Tak, także...
Które jest święto lepsze dla Pani, czy ważniejsze? Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
Nie ma ważniejszych. Inne po prostu. Nie jest na pewno ważniejsze. Mówi się, że ważniejsza Wielkanoc, ale dla mnie jednakowo ważne.
Tak, dla mnie Wielkanoc jest świętem, jak dla wszystkich chyba. Także...
A które darzy Pani większą sympatią? Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
Boże Narodzenie. Bardziej magiczne takie.
No, bardzo ważne święto, chyba, no, ważne.
A dlaczego?
Trudne pytanie mi pani zadaje.
Wielkanoc jednak to jest ważniejsze święto. Wiadomo, że do Bożego Narodzenia bardziej się przygotowujemy, ale jednak jest Wielkanoc. Zaczyna się już w zasadzie w tym tygodniu. Od Wielkiego Czwartku do, do soboty. Całe Triduum Paschalne.
No, Chrystus, tak, nam zmartwychwstanie. No i przeżywamy po prostu bardziej niż te święta, bardziej się przygotowujemy do Bożego Narodzenia, a bardziej przeżywamy jednak te święta wielkanocne, no nie?
W naszym y, społeczeństwie utrwaliło się, że Boże Narodzenie jest takim bardziej, może dlatego, że są prezenty, choinka, może to dlatego, ale jakoś Wielkanoc jest chyba ważniejszym świętem w naszym, y, y, u nas po prostu y, wśród katolików, chrześcijan.
Także my jesteśmy duchowo przygotowani, to znaczy się po spowiedzi. Przed nami Wielki Tydzień, więc też będziemy...
Po drodze krzyżowej.
Tak, po eks- tak, żeśmy brali udział w ekstremalnej drodze krzyżowej.
Tak.
Jak zawsze. Wcale nie patrzę na polityków. Niech walczą i się pozabijają, a my chcemy iść swoją drogą. Spokój, radość nieść wokół i to wszystko.
I tego życzyć pani?
I tego życzę wszystkim Polkom i Polakom.
No, ja życzę mojej córce wszystkiego dobrego, obydwu moim córkiem, mojej córeczce młodszej, żeby była bardzo szczęśliwa, mężowi dużo zdrowia i wszystkim nam dużo spokoju.
A no przede wszystkim zdrowia, odpoczynku trochę, żeby się zatrzymać na chwilę od tego ciągłego biegu, żeby tak nie galopować. No i to zdrowie jest ważne przede wszystkim, żeby ten czas z rodziną spędzić, jakby nie patrzeć.
Wszystkiego najlepszego, zdrówka, spełnienia marzeń.
Czego pani i komu jeszcze życzy na koniec?
Tylko zdrowia. Dzisiaj tylko zdrowie. Jeżeli będzie zdrowie, to i zarobi się. Wiadomo, jak to jest w dzisiejszych czasach. Każdemu zdrowia. Tylko i wyłącznie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, do widzenia.
Dobrych relacji i zdrowia i mm, takich spotkań w gronie rodzinnym.
No, najbardziej na mojej rodzinie osobiście.
Czego?
Zdrowie to jest numer jeden sprawa. Dziękuję.
A wszystkim wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia i zdrowych, wesołych świąt. Dziękuję.
Dziękujemy.
Całej rodzinie przede wszystkim zdrówka, bo ostatnio jest trudniej. Powodzenia, szczęścia i wszystkim bliskim.
No przede wszystkim zdrowia. Wszystkim. Bo to jest najważniejsze, reszta się nie liczy.
A wszystkim wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia i zdrowych, wesołych świąt.
Życzę wszystkiego najlepszego, spokoju, miłości, żeby się ludzie kochali i przede wszystkim rodzinie i wszystkim mieszkańcom Tczewa.
Przede wszystkim zdrowia, zdrowia, no i odnalezienia się we, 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 w czasie Wielkanocy. Po prostu odnalezienia się.
No i takiego spokoju.
Ma... No to życzę wszystkiego dobrego.
Czyli?
Spełnienia wszystkich marzeń, żeby się spełniły w każdemu.
Każdy był zdrowy, o, przede wszystkim w tych czasach.
Zdrowia.
Okej?
No, dla wszystkich tczewian <laughs> i, i, i bliskich rodziny, znajomych. Pozdrawiam. No i dla Państwa.
Dziękujemy.